Zaczyna sporo wiać i trochę mnie to niepokoi, chociaż nie powinno być źle tam. Ale trochę mnie te jebane cwele spowolnili, bo wiele mi roboty nie zostało, a mi utrudnili z giętarką. Po prostu, no, żebym blachy nie wygiął i żebym jak najpóźniej dach skończył. Część dachu, no końcówkę dachu, no bo to nie cały dach. Kurwa, zaczęło wiać. No i teraz, kurde, hmm, trochę jest nie bardzo, bo tak, to, że mi popierdolą tam jakieś plany, to jest chuj, ale teraz właściciel domu, kurde, mam chyba pospane dzisiaj. Idą też jakieś tam święta. Ci, co tam też pracują, to też chyba raczej będą, nie wiem, czy oni se planują coś, jak święta idą, czy se nic nie planują, nie wiem, jak to jest. Myślę, że se każdy coś planuje. Jak nie skończę, to będzie po kasie. Także cwele pierdolone nie tylko mi rozpierdalają, bo to są cwele jebane, gnoje, kurwa, śmiecie, parchy, tylko wszystkim. Cwel jak coś robi, to kurwa wszyscy kurwa w pizdę dostawają. Bo jakiś kurwa śmieć znowu staje z górki. Ja pierdolę. Wyjechałem tam od... Bo właśnie jadę tam od tego dachu, bo przykręcałem trochę, bo tam nie jest tak zrobione, jak powinno być zrobione. Miałem to zrobić, ale później. No ale jakbym zdążył to właśnie przykryć, podbitkę założyć, no to byłoby... Ale tak to trochę tam mi podmuchuje i się trochę boję. No. To nie jest tak, że do śmiecia, kurwa, złapanie się za nos, to, to, to jest, kurwa, <laughs> śmieć, to tam jest chuj, tam to, to tam. Jeden pójdzie, to dziesięciu kolejnych przyjdzie, kurwa, na jego, to, to, tego to jest wszędzie do oporu, kurwa, to śmiecie pierdolone. Kurwa, jebane cwele, kurwa. Także, kurwa, tak to właśnie wygląda. Dobra, kurwa, może jakoś będzie dobrze, oby.